Co ta osoba myśli o tobie i co tak naprawdę ma w głowie? Sprawdźmy to. Weźmy jedną kartę, która pokaże energię tej osoby. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne, po bardziej szczegółowe, konkretne czytanie, na którym odpowiem Ci na trzy Twoje wybrane pytania, wejdź na moją stronę internetową kluczprawdy.pl. A ta karta symbolizuje, że ta osoba niestety, ale wie, że popełniła jakiś błąd. Ta osoba wie o tym, ale boi się do tego przyznać tak naprawdę. Ta osoba może tłumić w sobie jakieś uczucia, mogła pokazać albo może swoim zachowaniem pokazywać, że ta osoba nie jest do końca tak naprawdę gotowa na coś i może odkładać jakieś sprawy na przyszłość, nie przyznawać się wprost do jakichś rzeczy. Musisz wiedzieć o tym, że to jednak Ty jesteś na wygranej pozycji, ponieważ w ciągu najbliższych kilku miesięcy możesz zebrać pozytywną energię i dokonać pozytywnych zmian. Aby przyjąć przesłanie z tej karty, koniecznie polub ten film i zaobserwuj mój profil. A po prywatne czytanie, dzięki któremu poczujesz ulgę i poznasz odpowiedzi na Twoje pytania, zgłoś się do mnie na mojej stronie internetowej kluczprawdy.pl.